Argonia lub też Czarne Mokradła. Jest to dom Saszel lub też Argonian, jak również ich zwą. Wchodzą oni w skład plemiennej społeczności klanów Hist. Jest to miejsce, w którym panują dosyć trudne warunki, gdzie też żyjący tutaj mieszkańcy wykształcili w sobie odporność na trucizny i inne zarazy. A wszystko dzięki życiu w zgodzie z drzewami Hist. Czarne mokradła są wyjątkowo niegościnnym miejscem dla innych ras, zarówno ludzi, jak i wszystkich merów. Z tych terenów również wywodzi się jedna z najgroźniejszych plag, które dotknęły Tamriel. Knahateńska grypa, zwana kanateńską plagą, trwała na przestrzeni szóstego i początku siódmego stulecia drugiej ery. Dane są rozbieżne. Jedne źródła mówią, że plaga ta trwała do roku sześćset trzeciego, a inni, że zakończyła się wraz z wybiciem ludzkich plemion Kotringi żyjących na tamtejszych terenach, co miało miejsce w roku sześćset pierwszym. Knahateńska plaga rozpoczęła się w Stormhold. Jest to osiedle bardzo blisko argoniańskich granic z Morrowind. Co więc spowodowało tak okropną chorobę? Kronikarze są podzieleni. Część z nich pisze: Knahateńska plaga to klątwa saszewskiego szamana, który nie mógł dłużej patrzeć na cierpienie jego ludu. Inne zatem źródła mówią, że stworzyli ją Argonianie jako broń polityczną przeciw innym gatunkom. Spekulacje te popierane były przez fakt, że tylko Argonianie nie zapadali na tę chorobę, która zaczęła nawiedzać bagna, a skończyła na wybijaniu ludności całego kontynentu. Choroba ta wybiła wszystkich niejaszczurzych mieszkańców bagien. Cała ta sytuacja sprawiła, że sam Tiber Septim zastanowił się dwa razy, nim wysłał swoje wojska na podbój czarnych mokradeł. Interesujące jest to, że w efekcie tej epidemii status Argonian podniósł się. Drugie imperium upadło i straciło wpływy w Argonii, praktycznie bez szansy na odzyskanie kontroli. Choroba ta była również tym, co spowodowało wojnę sojuszy. Śmierć dynastii Gardnerów z Wayrest doprowadziło do zajęcia tronu przez króla Emerika, który tworzył przymierze z Daggerfall, a kryzys choroby i zagrożenia sprawił, że koto ludzie z Elsweyr dołączyli do Aldmerskiego Dominium. Nowa pozycja Argonian sprawiła również, że w pakcie Ebonheart zyskali status równego, a nie niewolniczy. Symptomy tej choroby były różne, począwszy od zmęczenia i braku apetytu, poprzez ból mięśni, kłujące ból w ramionach, chłód czy łzawiące oczy. To tylko początkowe stadium, a w kolejnych dochodziło do kaszlu, gorączki czy krwawienia z ust, oczu oraz nosa. Charakterystyczną rzeczą dla choroby była czerwona wysypka na całym ciele. Choroba powodowała śmierć w ciągu trzech dni, u najtrwalszych trwało to do tygodnia.
Leczenie tego było trudne, magia nie pomagała. Niektóre mieszanki stworzone przez znachorów potrafiły jednak uczynić cuda, ale tylko w niektórych regionach u specyficznej grupy ludzi. W żadnej z kronik natomiast nie ma oczywistego stwierdzenia na temat rozprzestrzeniania się tej zarazy. Możliwe jest, że rozprzestrzenia się w powietrzu lub poprzez czerwoną wysypkę, co by potwierdzały fakty o mniejszej zachorowalności od osób, u których do wysypki na ciele inni ludzie nie mieli dostępu. Są to jednak tylko spekulacje. Na temat mieszkańców Mokradeł krążyły plotki dotyczące tego, że to oni stworzyli zarazę oraz że to właśnie oni są jej nosicielami. Sami jednak uważali, że są na nią odporni. Choroba ta dotknęła wiele osób. Wybijała miasta, dynastie, wierzenia. Nawet nie oszczędziła bohaterów. Jednym ze sławnych bohaterów, których zabrała ta choroba, był Oryn Niedźwiedzia Łapa, który sławny był aż od Valenwood do Morrowind. I to właśnie ta choroba dotknęła teraz Skyrim oraz pozostałe tereny. Czy nasza dynastia to przetrwa?